Jak z tego doszliśmy tutaj? Historia pięknej kobiety, która w dzieciństwie straciła przednie górne zęby. Pani Milena zgłosiła się do naszej kliniki z problemem, który ciągnął się od dzieciństwa. Utrata przednich zębów i lata używania mikroprotezki doprowadziły do dużych ubytków kostnych. Po latach dyskomfortu zdecydowała się na stałą odbudowę estetyczną. Ze względu na stłuczenia zębów zaproponowaliśmy najpierw leczenie ortodontyczne, a w drugim etapie rekonstrukcję protetyczną. Braki zębowe zostały odbudowane za pomocą mostu. Żeby uzyskać naturalny i harmonijny efekt, wykonaliśmy również licówki ceramiczne, które nadały uśmiechowi spójności. Koszt całości to ponad 20 tysięcy złotych. Za to każdy szczegół był dopracowany do perfekcji. Po latach funkcjonowania w dyskomforcie i zakrywania ust, pani Milena odzyskała nie tylko nowy uśmiech, ale również nowe życie. Kompleks z dzieciństwa zamienił się w pewność siebie. Jeśli właśnie rozważasz, czy lepszy będzie implant, most czy proteza, wpisz w komentarzu WYBÓR. Podeślę Ci PDF-a, który w prosty sposób porównuje wszystkie opcje i pozwala dokonać wyboru.